Każdego dnia ćwicz ducha, jak mięsień. Codzienna siłownia charakteru. Czy możemy trenować ducha tak jak trenujemy ciało? Można i trzeba. Stoicy mówili jasno, silny człowiek to ten, który panuje nad sobą, nie nad światem. A ta siła nie przychodzi sama, trzeba ją ćwiczyć każdego dnia, jak mięsień. Stoicka siłownia ducha, co to znaczy? Epiktet porównywał życie do szkoły, w której codziennie jesteśmy testowani. Nie po to, by się załamywać, ale po to, by rosnąć. Nie to, co ci się przydarza, ale jak na to reagujesz, czyni, czyni cię silnym lub słabym. Epiktet. Wybuchł konflikt w pracy? To trening cierpliwości. Zgubiłeś pieniądze? Trening spokoju. Ktoś cię zawiódł? Trening przebaczania. Każdy dzień to sala treningowa, a twoim zadaniem jest ćwiczyć ducha. Cierpliwość jako odporność na impuls. Współczesny świat nagradza szybkość, ale stoik wie, że reakcja to nie to samo co odpowiedź. Cierpliwość to siła, nie słabość. Na przykład, kiedy ktoś cię obraża, nie odpowiadaj od razu. Poczekaj, oddychaj, zadaj sobie pytanie, czy odpowiedź zmieni coś istotnego, czy tylko karmi moje ego. Codziennie ćwicz cierpliwość zamiast natychmiastowej reakcji. Wybieraj świadomą odpowiedź. Wdzięczność jako fundament stoickiego spokoju. Marek Aureliusz każdego ranka przypominał sobie: dziś spotkam ludzi głupich, niewdzięcznych i złośliwych, ale nie pozwolę im mnie zniszczyć. To nie pesymizm, to realizm, ale też praktyka wdzięczności. Wdzięczność to broń przeciwko narzekaniu, bo nie chodzi o to, by mieć więcej, tylko by, do, by docenić to, co już masz. Teraz możesz spróbować wykonać ćwiczenie. Codziennie wypisz trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Niech to będzie jak pompka. Mała, ale silna, regularna. Odporność, czyli nieugiętość wobec losu. Stoicy nie wierzyli w łatwe życie. Wierzyli w silnego człowieka, który potrafi unieść trudne życie. Nie proś, by rzeczy działy się tak, jak chcesz. Chciej, by działy się tak, jak się dzieją, a będziesz szczęśliwy. Tak mówi Epiktet. To nie jest zgoda na byle co, to zgoda na rzeczywistość. A kiedy ją zaakceptujesz, odzyskujesz siłę. Na przykład straciłeś pracę, ktoś odszedł. Stoik nie zadaje pytania, dlaczego ja? On pyta, jak mogę z tego wyjść silniejszy? Dlaczego to działa? Bo duch jak mięsień rośnie przez opór. Nie budujesz siły w wygodzie, budujesz ją w trudzie, w napięciu, w codziennym wysiłku. Tak samo jak ciało rośnie po treningu, tak samo duch rośnie po walce z własnym gniewem, pokusą czy lękiem.
Codzienną praktyką może być to, gdy masz ochotę się poddać, to zostań. Gdy chcesz się zemścić, przebacz. Gdy boisz się wyzwań, podejdź krok dalej. To są serie, to są powtórzenia. To jest twoja siłownia ducha. Zacznij już dziś, nie czekaj na idealne warunki. Zacznij tam, gdzie jesteś, z tym, co masz. Codziennie ćwicz cierpliwość. Zauważaj to, za co jesteś wdzięczny. Reaguj z odpornością, a nie z impulsem. I nie potrzebujesz świątyni, nie potrzebujesz mistrza. Wystarczy jedno, twoja codzienna decyzja, by ćwiczyć ducha. Bo stoicyzm to nie teoria, to codzienna siłownia charakteru. A duch tak jak mięsień rośnie, gdy go ćwiczysz.